Witam Państwa, serdecznie zapraszam na kolejny cmentarz wojskowy. Znajdujemy się na drugim cmentarzu w miejscowości Klecie, czyli cmentarz 221 z okresu I wojny światowej. Tu nie jest podpisany, nie jest duży, w wersji kopiec, mogiła, mniej więcej główny krzyż. Tak wygląda. Prawdopodobnie w środku jest umieszczona symbolizująca korona cierniowa Pana Jezusa. Wejścia tutaj praktycznie do cmentarza nie ma, trzeba pod spodem wejść, czyli się wśliznąć. Są dwa znicze, tu jest wszystko bardzo raczej zadbane, wykoszone, zrobiony porządek, znicze to wszystko. Z metalu jest zrobiona, żelaza. Tak to wygląda. Droga, dojście do cmentarza, czyli droga główna znajduje się w tamtym. Tak, jedzie ten samochód tir, może go widać. No to będzie około pół kilometra, 300 metrów, a dojście normalnie to chyba razy dwa. To trzeba powiedzieć, droga jest polami na otwartym terenie, to trzeba dodać bardzo jasno. Też tu wziąłem słuchawki, bo tu się nie da, też jest mocny wiatr, nie tylko w górach wieje, ale i na pustej przestrzeni również. A więc tak wygląda. Dwie i płyty z cmentarza nie są podpisane, jedna, druga. To jest niewielki cmentarz, a więc chyba, tak mi się wydaje, został już nakręcony. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Światłość wiekuista niech świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym, Boże zbaw ich dusze. Może według mnie tu leżeć ich w sumie około 100 żołnierzy, plus minus mówię, bo to dosyć duży kopiec, to można pochować bardzo wielu żołnierzy. Tu jest chyba kościół, to chyba i będzie kolejny cmentarz, Brzostek chyba tak, bo tu się niedaleko kończy, bo szedłem od tej strony, a więc to by było chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zo.